Wielu z nas ma skończone studia, średnie szkoły, wielu z nas uzdolnionych jest artystycznie i są to ludzie wrażliwi. Są to ludzie, którzy w tym świecie gdzieś już jakąś rolę odegrali, ale teraz to zostało przykryte tą maską bezdomności. Ale trzeba też powiedzieć, że w dużej, dużej, dużej mierze jesteśmy sami sobie temu winni. To nikt inny jak my, żeśmy sobie swoim zachowaniem, swoim wyglądem zapracowali na taką opinię. To nikt inny jak my zrobiliśmy wszystko, żeby to społeczeństwo od nas odgrodziło się murem. To w nas też muszą nastąpić zmiany, w nas samych, bezdomnych, ponieważ często jesteśmy rozszerzeniowo nastawieni. Że chcemy, żeby każdy nam pomagał, jakiś tam, żeby nam przynieśli chleba, kiełbasy, papierosów, a przecież to no, nie jest najpilniejsza pomoc dla nas potrzebna, ponieważ w Krakowie jest masę ośrodków, gdzie można iść i zjeść. Naprawdę ten bezdomny nie musi chodzić głodny. Natomiast jest yy, druga strona tej bezdomności, że ludzie chcą wrócić, a nie mogą. Dlaczego nie mogą? Nie dlatego nie mogą że nie chcą uczynić jakiegoś kroku w tym kierunku, tylko nie mogą, dlatego że uniemożliwiają im to przepisy. Czyli niejako społeczeństwo na powrót nie chce przyjąć tych ludzi. Raz wyrzuconych poza nawias nie chce z powrotem przyjąć. Jak wszystkich tych, którzy chcą zmienić swój los, notuje nas problem pracy. Dotyczy to grupy ludzi, którzy są zdolni do tej pracy. Oczywiście tej pracy dla nas nie ma i być nie może, ponieważ nie mamy zameldowania jako osoby bezdomne. Czyli nikt, kto jest w stanie zatrudnić nas na stałe, dać nam szansę, nas nie zatrudni. Stąd ogromne jest też zadanie dla młodzieży z ruchów katolickich, które by zechciały wyjść do tych ludzi, którzy najbardziej potrzebują tego miłosierdzia, którzy najbardziej potrzebują, żebyśmy ich wprowadzili znowu do serca Jezusa. Nie możemy ich zostawić samym sobie na ulicach, ponieważ oni już nigdy nie trafią na tą drogę która wydaje się dla nas najważniejsza w życiu.